Chciałyśmy Państwu, ale też za Państwa pośrednictwem mieszkańcom Szczecinka przekazać kilka informacji o tym, na jakich zasadach w najbliższym czasie będą mogli ubiegać się o świadczenie wychowawcze. Dla porządku przypomnę, że program Rodzina 500+ jest programem rządowym, a więc co do zasady finansowanym z budżetu państwa. Miastu Szczecinek na ten cel na bieżący rok przyznano dotację w wysokości około 12 milionów złotych. Według szacunków Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej na terenie miasta Szczecinek uprawnionych do tego świadczenia będzie około 3400 dzieci. Według naszych szacunków liczba ta może wzrosnąć nawet do 4000 osób. Jeśli chodzi o ośrodek pomocy społecznej, to zadanie to będzie realizowane przez pracowników działu świadczeń rodzinnych, ponieważ ustawa o świadczeniu wychowawczym i o świadczeniach rodzinnych są to dwie bardzo ze sobą zbliżone i kompatybilne ustawy, więc pracownicy są tam jak gdyby najlepiej predysponowani i przygotowani do realizacji tego zadania. Pracownicy ci będą wsparci oczywiście dodatkową kadrą. Ta kadra to są zarówno osoby zatrudnione na okres takiej wytężonej pracy, a szacujemy, że ona będzie trwała od kwietnia do czerwca, kiedy to jest termin składania wniosków. Pracownicy ci będą również wsparci innymi osobami, innymi pracownikami z ośrodka, którzy bądź zostali oddelegowani do tego zadania, bądź podjęli go w ramach swoich dodatkowych obowiązków. Jeśli chodzi o pracowników, to w tej chwili trwają szkolenia wszystkich pracowników, z tym, że szkolenia te nie obejmują jeszcze obsługi systemu komputerowego, bo takiego systemu na ten moment nie mamy. Cały czas czekamy. Jest zapowiedź, że taki system pojawi się gdzieś około 21 marca. Jeśli chodzi o szczegóły obsługi klientów i przyjmowania wniosków, to po pierwsze zakładamy, że do dyspozycji do tej obsługi będzie, za tą obsługę będzie odpowiadało 10 pracowników, którzy będą w takim systemie rotacyjnym obsługiwali tych klientów. W tym jeden z tych pracowników będzie również obsługiwał wnioski złożone drogą elektroniczną, bo również taka możliwość będzie. O szczegóły już tej organizacji pracy i składania wniosków poproszę panią Iwonę Wagner.
Celem świadczenia wychowawczego jest częściowe pokrycie wydatków związanych z wychowaniem dziecka i zaspokojeniem jego potrzeb życiowych. Co do zasady, aby otrzymać świadczenie wychowawcze popularnie zwane 500+, należy złożyć wniosek. Oczywiście wniosek składa osoba uprawniona. Osoby uprawnione to przede wszystkim rodzice, czyli matka, ojciec dziecka, opiekun prawny i opiekun faktyczny. Chciałabym wyjaśnić, kto to taki opiekun faktyczny. Opiekunem faktycznym jest osoba, która faktycznie sprawuje opiekę nad dzieckiem i wystąpiła do sądu opiekuńczego z wnioskiem o jego przysposobienie. Co do zasady, prawo do świadczenia wychowawczego przysługuje po pierwsze obywatelom polskim, a także niektórym cudzoziemcom, takim, co do których są wzajemnie podpisane umowy międzynarodowe i tacy, którzy objęci są koordynacją systemów zabezpieczenia społecznego i tacy, którzy przebywają na terenie RP ze swoimi rodzinami, ale ze szczególnych warunków, to znaczy posiadają pozwolenie na pobyt czasowy w celu wykonywania pracy w zawodzie wymagającym specjalnych kwalifikacji, bądź posiadają taki zapis w karcie pobytu jak dostęp do rynku pracy. I oczywiście muszą przebywać z członkami rodzin i z dziećmi do lat 18. Z tej grupy cudzoziemców wyłączeni są obywatele, którzy co prawda przebywają na terenie RP i mają nawet pozwolenie na pracę, ale na okres krótszy niż 6 miesięcy, i obywatele, którzy wykonują tutaj pracę na okres na podstawie wizy. Jaka jest procedura ubiegania się o świadczenia? Tak jak powiedziałam, należy złożyć wniosek. Na terenie miasta Szczecinek wyodrębniliśmy 3 punkty, w których te wnioski będzie można pobrać. Jest to po pierwsze Urząd Miasta i Biuro Obsługi Interesanta, będzie to siedziba Straży Miejskiej przy ulicy Karlińskiej 15 i oczywiście Ośrodek Pomocy Społecznej. W tych miejscach będzie można pobrać wniosek w formie papierowej. Będą wyłożone wnioski i do tych wniosków krótka informacja o organizacji pracy ośrodka i najważniejsze informacje o tym, w jakim terminie, w jakich godzinach ten wniosek należy złożyć, a także jak go wypełnić. Istnieje również możliwość złożenia wniosku drogą elektroniczną i tu są 4 formy. Jest to platforma Empatia, jest to platforma usług elektronicznych ZUS, jest to bankowość elektroniczna i jest to również zwykła skrzynka ePUAP.
Co do portalu Empatia i ePUAP-u, jeżeli osoba jest zainteresowana złożeniem takiego wniosku, to musi posiadać podpis elektroniczny bądź profil zaufany. Natomiast jeżeli chodzi o bankowość elektroniczną bądź swoje konto w ZUS-ie, tamte osoby są zweryfikowane przez tamtejsze systemy i wniosek będzie można złożyć on elektronicznie, on zostanie przesłany do właściwego urzędu, natomiast dalsze postępowanie z tym wnioskiem będzie w formie tradycyjnej, co oznacza mniej więcej tyle, że wniosek zostanie przez nas odebrany, a dalsze postępowanie będzie w wersji papierowej, czyli wezwania, decyzje, ewentualne uzupełnienie tych wniosków będzie odbywało się w formie tradycyjnej. Co do informacji dotyczącej banków, na pewno jest to jeden bank, który już zdecydował i podpisał umowę z ministerstwem i będzie to PKO Bank Polski. Co do dalszych informacji, według zapowiedzi pani minister, na pewno kilka jeszcze banków taką deklarację złożyło i aktualnie trwają rozmowy. Wnioski, tak jak powiedziałam, można składać zarówno w wersji papierowej czy w wersji elektronicznej dopiero od 1 kwietnia, wtedy kiedy ustawa wejdzie w życie. W tej chwili obowiązuje okres tak zwanego vacatio legis i jesteśmy w fazie organizacyjnego przygotowania do realizacji tego zadania w gminie. Jeżeli wniosek złożymy w terminie od 1 kwietnia do 1 lipca włącznie, obojętnie w jakim okresie, to świadczenie to otrzymamy z wyrównaniem od 1 kwietnia. Natomiast po tym terminie no, też możemy złożyć wniosek, ale będzie on rozpatrywany w innym terminie. Kiedy można składać wnioski? Wnioski można składać, tak jak pani dyrektor powiedziała, uruchomiliśmy tutaj salę operacyjną w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej i wniosek można pobrać, druk wniosku można pobrać w trzech punktach, natomiast wniosek można złożyć tylko w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Wiejskiej 4. Oczekujemy składania wniosków o świadczenia wychowawcze w poniedziałek i środę od godziny 7:45 do 17:00, we wtorek od 7:45 do 15:15, w czwartek od 7:45 do 16:15 i w piątek od 7:45 do 14:15. Wnioski przyjmujemy w sali numer 2. Jest to nasza sala do spotkań organizacyjnych, natomiast ją przeznaczymy na salę operacyjną. Ruch będzie w tym czasie praktycznie przez cały okres otwarcia ośrodka.
I tak naprawdę zmiany będą bardzo krótkie na przewietrzenie sali i na zmianę pracowników. Po to, <clears throat> aby klienci nie musieli oczekiwać w długich kolejkach i po to, żeby usprawnić organizację przyjmowania wniosków, dlatego że będziemy mieli do czynienia z klientem, z ilością klientów, którą ośrodek do tej pory nigdy nie obsługiwał. Pragniemy zaproponować Państwu podział i przyjmowanie w określonych terminach. Otóż miasto administracyjnie podzieliliśmy na 6 rejonów: rejon A, B, C, D, E i F. I wyznaczyliśmy czas, kiedy można te wnioski składać. Co nie oznacza, że jeżeli ktoś nie zmieści się w wyznaczonym terminie, to wniosek nie zostanie przyjęty. Oczywiście wniosek zostanie przyjęty, natomiast tak jak powiedziałam, po to, aby usprawnić obsługę klienta i żeby klienci nie musieli czekać w tych długich kolejkach, to radzilibyśmy jednak skorzystać z naszej propozycji. I tak rejon A, do którego przypisaliśmy, krótko mówiąc, ulicę z dzielnicy Świątki i Trzesieka, i rejon F, do którego umownie zaliczamy osiedle Liściaste, ulice przylegające tutaj do wschodniej części miasta, a także Raciborki, Kwieciszewo. Zapraszamy w terminie od 1 kwietnia do 22 kwietnia. Rejon B, do którego przypisujemy ulice z osiedla Zachód, osiedle Generalskie i przylegające do tamtejszej części ulica, mianowicie Kręta, Myśliwska, Bugno, Kilińskiego, Kołobrzeska, Koszalińska, Kościuszki, część dalej ulice Lelewela i Mierosławskiego, a także mieszkańców z rejonu oznaczonym umownie E, do którego należą ulice wschodniej części miasta, mianowicie tutaj w okolicach 28 lutego, Armii Krajowej, numery parzyste, Bohaterów Stalingradu, Emilii Plater, część Piłsudskiego, Sikorskiego, Warszawska, Wojska Polskiego i Artyleryjska, gdzie zapraszamy od 25 kwietnia do 13 maja. Rejon C. Są to ulice skupione raczej wokół centrum miasta, mianowicie 1 i 9 maja, Bohaterów Warszawy, Jana Pawła, Garbary, Plac Wolności, Ordona, Parkowa. Tych mieszkańców zapraszamy w okresie od 16 maja do 3 czerwca. I rejon D, a mianowicie osiedle Marcelin i pozostałe ulice, a mianowicie tutaj Matusewicza, Moniuszki, skupione wokół osiedli Kopernika i Spółdzielczej. Zapraszamy od 6 czerwca do 24 czerwca. Jak należy wypełnić wniosek? Oczywiście, jak Państwo wiecie, Świadczenie przysługuje na drugie i kolejne dziecko, natomiast z tego świadczenia mogą skorzystać rodziny mniej zamożne, w których dochód na osobę nie przekracza 800 zł netto na osobę, a w przypadku posiadania dzieci z niepełnosprawnością 1200 zł. I wtedy można ubiegać się na to świadczenie również na pierwsze dziecko bądź na tak zwane jedyne dziecko. Należy wypełnić wniosek i wypełnić wniosek we wszystkich częściach, a mianowicie również tą część, która mówi o dochodzie. Należy dołączyć dodatkowe dokumenty, a mianowicie za każdym razem, jeżeli Państwo składacie wizytę osobiście w ośrodku, należy mieć ze sobą dowód tożsamości. Bardzo zapraszamy, żeby mieć ze sobą odpisy aktów urodzenia dziecka, zaświadczenia lub oświadczenia dokumentujące wysokość dochodów. Jeżeli chodzi o dochód w 2016 roku, należy przynieść deklarację o dochodach za 2014. I jeżeli po tym okresie zdarzyły się jakieś sytuacje związane z dochodem, a mianowicie była to utrata dochodu, uzyskanie dochodu, bądź ten dochód bardzo często się zmieniał, były różne źródła zatrudnienia czy różne zdarzenia, a mianowicie ktoś przebywał na świadczeniu wychowawczym, na urlopie macierzyńskim, wrócił do pracy, uzyskał, był zarejestrowany w biurze pracy, to należy oczywiście taką sytuację przedstawić i należy mieć ze sobą potwierdzenie dokumentujące właśnie te zdarzenia. Jeżeli chodzi o sytuacje takie skomplikowane rodzin, a mianowicie być może jest to rozwód, separacja, to należy ze sobą również mieć orzeczenia, które dokumentują to zdarzenie. Jeżeli ubiegamy się na drugie i kolejne dziecko, to tak naprawdę należy wypełnić wniosek, nie wypełniając części dochodowej i dodatkowe dokumenty w zależności już od tej sytuacji, a mianowicie za każdym razem, jak powiedziałam, dowód tożsamości i pozostałe dokumenty, a mianowicie prawomocne orzeczenia sądu orzekające rozwód, separację i odpisy aktów urodzenia. Chcę powiedzieć o tym również, że jeżeli chodzi o wnioski, to znajdują się błędy i od razu wyjaśniam, że te błędy nie są naszym udziałem. One są to tak zwane błędy pisarskie, które znalazły się w rozporządzeniu i my jako organ wykonawczy nie możemy tych błędów sami poprawić i na wniosek ministerstwa oczywiście do wniosku dołączamy informacje o tych błędach. One nie są bardzo istotne, niemniej jednak się znajdują. Przy wnioskach, jak należy taki wniosek wypełnić, będzie również taka errata, taki suplement, informacja, Jak poprawnie ten wniosek wypełnić. I jeżeli chodzi o wniosek o ustalenie prawa do świadczenia wychowawczego, to w części pierwszej, w punkcie 7.2 kwadrat 3, tam jest takie pouczenie, że oczywiście to pouczenie odnosi się do załącznika numer 2 i numer 4. W załączniku numer 3 na dole formularza znajduje się przypis oznaczony gwiazdką, pojedynczą gwiazdką, który wskazuje błędnie, że oświadczenie wypełnia i podpisuje każdy członek rodziny. Oczywiście ta uwaga dotyczy, że oświadczenie składają członkowie rodziny, którzy z prowadzonej działalności gospodarczej rozliczają się w formie ryczałtu ewidencjonowego. I w załączniku numer 4 też na dole formularza znajduje się przypis oznaczony dwoma gwiazdkami. I tam jest taka uwaga, że przypis odnosi się do roku kalendarzowego, którego oświadczenie obejmuje, dosłownie tak jak w tytule. Po to, by organizacja i pytania i wątpliwości merytoryczne trafiały do osób właściwych, od 1 kwietnia uruchomimy numer telefoniczny, pod którym będzie można zadawać pytania i będzie to wyznaczony numer 94 37 280 47.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.